Taki przywitał nas widok. Dalej jestem pod wrażeniem. Tu mamy samochód. Taki widok. Coś pięknego. Jesteśmy sami. Obudziliśmy się, były chyba trzy samochody. Teraz znów jesteśmy sami. Jeszcze sobie przejdziemy. Pójdziemy sobie o tomo, żeby zobaczyć kamieniołom z drugiej strony. Słuchajcie, niesamowite. Zjeżdżacie z głównej drogi, jedziecie jakieś dziesięć minut, może krócej. W nocy mi się może dłużyło i dojeżdżacie do takiego niesamowitego miejsca. Cześć wszystkim. Dopiero co wstałem. E, chciałem wyjść od razu z samochodu, żeby zobaczyć, jak wygląda <laughs> okolica, bo przyjechaliśmy tu już w nocy i powiem wam, ten kamieniołom zalany, no kurde, jak to wygląda niesamowicie. Zaraz to dokładnie zrobię, ale woda jest czyściutka. Wygląda to, kurczę, no wow, po prostu wow. Tyle nasz samochód zaparkowany, a teraz pokażę wam, na co patrzę. Zalany kamieniołom. Woda jest czyściutka. Pogoda dzisiaj jest znów bardzo piękna. Bezchmurne niebo. Ciepło. To jest ósma trzydzieści. Więc miejsce do spania, czy miejsce do spędzania czasu, wydaje mi się co najmniej na kilka godzin spokojnie. Jest miejsce na ognisko, miejsce na zrobienie grilla. Możecie sobie też pochodzić po tych okolicach. Właśnie tutaj zaparkowaliśmy, tu spędziliśmy noc. Są też worki na śmiecie, super, że ktoś o to dba. Dojeżdża się normalnie asfaltową drogą. Dlatego jak będziecie tu przyjeżdżać, koniecznie przyjedźcie, że tak powiem, z mojej lewej strony, a nie z prawej, bo tam droga jest koszmarna. Google nas na początku poprowadził tamtą drogą, ale jak nią wjechaliśmy na samym dole, to zobaczyliśmy, jak to wygląda, to zrezygnowaliśmy. W opisie będzie link pokazujący, którą drogą powinniście tu przyjechać, czyli normalnie asfaltową, a nie tą koszmarną, którą jest za mną. No i jesteście po prostu w lesie, na tyle wysoko, że z góry widać miasto, ale cały czas jedzie się taką asfaltową drogą dość wąsko, ale w nocy ruchu za dużego nie było, <laughs> na szczęście. I spójrzcie, jest też tutaj w lewo, możecie pójść w las, pochodzić sobie, spędzić tutaj miło czas.
Początkowo planowaliśmy parking przy samej atrakcji, przy tym podziemnym mieście, który chcemy zwiedzić, ale parę minut na Google, co tu w pobliżu może być ciekawego, i znaleźliśmy właśnie ten zalany kamieniołom i to była dobra decyzja. Jeżeli będziecie w pobliżu, przyjedźcie tutaj. Wydaje mi się dobra miejscóweczka. Do spania było cicho, spokojnie, jako że jeszcze bezchmurne niebo. Właśnie wczoraj było, to gwiazdy no mieniły się po prostu tak, że sobie siedzieliśmy oparci o, o samochód i podziwialiśmy to. Takie podróżowanie z, z domkiem, że tak powiem, na plecach jest rewelacyjne. Z tą myślą robiłem vana, ale wcześniej to nie miałem takiego praktycznego doświadczenia, żeby wiedzieć dokładnie, jak to wygląda. Teraz wiem, czy coraz więcej się uczę. Oczywiście kolejne <laughs> modyfikacje w samochodzie już planuję, już się z-, y, widzę, że co by jeszcze można zmodyfikować, żeby było wygodniej, ale podstawowe rzeczy to wszystko mamy, ale najważniejsze jest oczywiście wy-, wygodne łóżko do spania. Co mamy, jak widzieliście na, na moich poprzednich filmikach, i dzięki temu możemy się rozkoszować, e, takimi chwilami, że jesteśmy sami, robimy sobie teraz śniadanie i spędzimy tutaj miło czas. Zalany kamieniołom, tak właśnie wygląda z tej strony. Nasz samochód już wam pokazuję. Jesteśmy tam zaparkowani. O, jest jedna para, która się opala. Jakiś rowerzysta przyjechał. Ktoś tu zamontował wąż strażacki. Myślę, że dość wytrzymały. Jakby ktoś chciał się tutaj pohuśtać, proszę bardzo, jest na to miejsce. No i wydaje mi się, że jest głęboko. Woda jest czysta, bo widać, jak to schodzi. Przy brzegu jeszcze, jeszcze, ale potem już się robi, mam wrażenie, dość głęboko. Jako że dzisiaj jeszcze chcemy obejrzeć podziemne miasto Osówka, no idziemy dalej, zobaczymy po prostu, jak wygląda okolica, przejdziemy się jeszcze troszeczkę, korzystając z dobrej pogody, ale potem już jedziemy w dalszą trasę. Kolejne zejście, kolejny przystaneczek, teraz bliżej wody. Patrzcie, jaka ona czysta. Jak przyjechaliśmy tu w nocy, wydawało mi się, że jest jakaś zamulona, a tu proszę. Czysta woda. Wow. Wygląda to nieźle. I znów nasz samochód tam, a my tu. Tym razem skręciliśmy w prawo, czyli za naszymi plecami jest kamieniołom, a tu chcemy sobie zobaczyć, co widać. I powiem wam, czy powiem, pokażę wam, co widać. Proszę bardzo. Taka oto ładna panorama.
Tutaj jakieś bloki. Pierwszy plan to bardziej segmenty. Wieża widokowa, z tego co kojarzę. Tędy jechaliśmy. Tutaj jakiś most widzę. W oddali pasą się chyba krowy. Ładna dzisiaj pogoda. Nie chcę powiedzieć, że idealna, ale jest świetna. Dzisiaj jest dziesiątego września. Nie pada. Cieplutko. Dochodzimy, żeby z góry zobaczyć nasz zalany kamieniołom. Proszę bardzo. Wejdziemy jeszcze chyba tam na górę. Dobra, myślę, że tu będzie najbardziej spektakularny widok na okolice. Nawet ławeczka zrobiona. Miejsce na ognisko i... O, proszę. Wow. No wygląda to... Wow. Dobra, tu sobie stanę. Się nie wywalić. I proszę bardzo. Nie będę się odzywał, po prostu wam to pokażę. Tak to wygląda, słuchajcie. Naprawdę dla mnie niesamowity widok. Ten widok kojarzy mi się, nie wiem, z Norwegią, z takimi przecudnymi widokami, które zawsze chciałem obejrzeć. Mam to w Polsce, we wrześniu. Coś pięknego. Ja jestem zachwycony, posiedzimy tu sobie, więc nie chcę wam już ciągle gadać o tym, jak tu jest cudownie. Po prostu <laughs> sami tu przyjedźcie, jest gdzie nocować, jest tutaj spoko dojazd. Więc ja zachęcam z całego serca, żebyście tu przyjechali, bo ten widok naprawdę, no, mnie wyrywa z butów. No, <laughs> jestem pod takim wrażeniem, więc żeby już nie ględzić, dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, Wojtek z Polska Zwiedza. Hej! Jedziemy już do podziemnego miasta Osówka. Mamy osiem przecinek cztery kilometra, za dwanaście minut tam dojedziemy. Dojazd jest taką drogą wąską, ale asfaltową. Patrzcie tylko, jak was Google kieruje, bo są dwie drogi tutaj. Nas pokierował przez jakąś straszną gruntową drogą, więc zawróciliśmy, poszukaliśmy drugiego dojazdu i właśnie tą drogą, bo tamtą, jak potem sprawdziliśmy, no nie ma szans, żebyśmy dojechali, a tutaj po prostu jakoś delikatnie trzeba się minąć, tak jak tutaj.
Ale jest asfalt. Praktyczna informacja, żeby dojechać do tego zalanego kamieniołomu, kierujecie się na ulicę Dworcową, Głuszyca Górna. Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.